Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Grobelski, jestem adwokatem imigracyjnym i w dzisiejszym nagraniu chciałbym z Państwem porozmawiać o Provisional Waiver. Provisional Waiver jest dla współmałżonków obywateli amerykańskich, którzy wjechali do Stanów Zjednoczonych nielegalnie, a nie podlegają tej starej amnestii 245i, a także dla wszystkich innych, którzy mają kwalifikujących się członków rodziny, a są sponsorowani w jakikolwiek sposób, czy to przez pracę, czy to przez członków rodziny, tak jak przez rodziców czy dzieci. Provisional waiver, jak Państwo dobrze wiedzą, to jest ten waiver, który tutaj się wszystko składa i po zatwierdzeniu tego waiver jedzie się do Warszawy na interview. A znowu kwalifikującymi się członkami rodziny w przypadku Provisional waiver mogą być tylko współmałżonek albo rodzic, który ma przynajmniej zieloną kartę. Znowu, im więcej kwalifikujących się członków rodziny, tym lepiej, ale jeden z zieloną kartą starczy. I w tym waiver trzeba pokazać, że jeżeli nie dostaną Państwo zieloną kartę, to to stworzy bardzo trudne warunki życia właśnie dla tego kwalifikującego się członka rodziny. A więc tak jak we wszystkich waiver pokazuje się stronę finansową, stronę medyczną, stronę rozłąki rodziny, ewentualnie jeżeli są dzieci, to mimo że dzieci nie są tymi kwalifikującymi się członkami rodziny, to poprzez problemy dzieci, powiedzmy ich matka, a małżonka tej osoby, co składa waiver, będzie miała bardzo trudne życie i psychicznie, i finansowo. Te waiver są bardzo ładnie zatwierdzane i osoby, które już te waiver mają zatwierdzony, a nie mają żadnej poważnej przeszłości kryminalnej czy przeszłości migracyjnej, na przykład jakieś stare kłamstwa na starych podaniach o wizę, przechodzą to bardzo łatwo, bardzo szybko i wracają do Stanów Zjednoczonych już z zieloną kartą. Także mówię, w dzisiejszych czasach, gdzie sprawy imigracyjne są naprawdę trudne, proszę zwrócić na to uwagę. Jeżeli macie kwalifikującego się członka rodziny, to proszę skontaktować się z doświadczonym adwokatem imigracyjnym i przedyskutować tą sprawę. Szczególnie proszę przedyskutować tą sprawę, powiedzmy, zasięgnąć drugiej opinii, jeżeli ktoś Was bardzo namawia na sponsorowanie przez pracę, i ewentualne użycie tego waiver czy cokolwiek innego, bo tutaj jest naprawdę bardzo dużo nadużyć i mówię, masę, masę klientów przychodzi, którzy zostali w ten sposób oszukani. Także dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do swojego biura. Telefon do biura jest 773 282 0600. I biuro mieści się przy 3813 North Harlem Avenue. To jest Harlem, bardzo blisko Irving Park po stronie Chicago. Dziękuję bardzo.